Z Ewangelii według świętego Łukasza. To zaś, co w mniemaniu ludzkim jest wielkie, w Bogu budzi obrzydzenie. Bardzo mi się to skojarzyło z placem świętego Piotra, na którym stoimy, dlatego że ostatnio papież Franciszek zaskoczył mnie, właściwie sprawił, że moje kolana się ugięły, gdy powiedział, że używanie tych wielkich kościelnych tytułów, ekscelencjo, eminencjo, może mieć nawet wymiar demoniczny. Są bardzo, bardzo mocne słowa, które nam podpowiadają, że jak człowiek wykorzystuje swojego tytułu, jak człowiek wykorzystuje swojej władzy, swojego urzędu, swojego uroczystego stroju, swojej przewagi, po to, żeby innych wykorzystać, skrzywdzić, uznać za mniejszych, mniej ważnych, no to to jest rzeczywiście demoniczne. Ale są też sytuacje, kiedy słowo ekscelencjo, eminencjo, magnificencjo, panie prezydencie, wasza wysokość i te wszystkie tytuły, które ludzie noszą, mogą służyć do czynienia dobra i wtedy są anielskie, wtedy są Boże. Tak jak można być eminencją na sposób demoniczny, na sposób Boży, tak i sołtysem, i posłem, i wikarym, i dyrektorem, kierownikiem, czy po prostu ojcem lub matką można być na te dwa sposoby. Bo ostatecznie chodzi o to, żeby robić tak, jak podoba się Bogu, a nie jak się światu podoba. I bardzo wiele rzeczy, które świat pochwali, którymi się zachwyci, będzie w oczach Bożych okropne, a w jego ustach śmierdzące, do wyplucia. Może się zdarzyć, że przeżyjemy życie, w którym wszyscy wokół będą się nami zachwycać i nas tytułować i podziwiać. A Pan Jezus powie: nie znam Ciebie. Bazylika Świętego Piotra jest dla wielu ludzi takim znakiem, jak bardzo silny jest Kościół i że jest instytucją. Ale jednocześnie ta bazylika jest także znakiem tego, jak bardzo wielu świętych ludzi Kościoła potrzebowało. I te wszystkie wizerunki świętych, figury świętych, a nade wszystko także służba kolejnych papieży w pobliżu tej bazyliki albo w niej, pokazuje nam, że to, co wielkie w oczach świata, bywa bardzo małe w oczach Bożych, a to, co małe w oczach świata, jest wielkie w oczach Bożych. Do zobaczenia jutro.